Nie wiesz, jak zabrać się do opisu o firmie? Wydaje ci się, że opis, który jest na twojej stronie internetowej albo w twojej ofercie, jest nudny, nikogo nie interesuje i ja myślę o tym, że masz tworzyć jakiś inny opis firmy, masz pustkę w głowie? Jeśli tak, to o tym będę właśnie mówił w 68. odcinku Strategicznych Piątków. Pokazuję tutaj, w jaki sposób działać efektywnie i strategicznie w obszarze marketingu. Zaczynamy! Cześć, ja nazywam się Dawid Czoska i zwiększam efektywność marketingu i pomagam go poukładać. W dzisiejszym odcinku Strategicznych Piątków będę mówił o tym, w jaki sposób można uatrakcyjnić opis o firmie. Oczywiście nazywam to w cudzysłowie o firmie, bo ten opis jest wykorzystywany w różnych miejscach. Często na stronie internetowej mamy taką zakładkę, często w ofertach wysyłamy na jakimś slajdzie dwóch, trzech informacje o tym, czym się firma zajmuje, jaką ma historię itd., itd. Tak czy inaczej, zazwyczaj marka potrzebuje jakiegoś opisu o firmie, tak to nazwijmy tutaj na potrzeby tego odcinka. I ja dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, w jaki sposób ten opis można trochę podrasować, tak żeby był ciekawy w odbiorze i żeby też robił jakąś robotę marketingową, czyli żeby też klient po jego przeczytaniu bądź po jego obejrzeniu zaufał twojej firmie, pomyślał sobie, to jest fajna firma, ona się wyróżnia tym i tym, z nimi chciałbym współpracować. I jak się pewnie domyślasz, i to, co zaraz wyświetlę tutaj na ekranie, myślę, że zupełnie ciebie nie zdziwi, to kluczem, jednym z kluczy jest tak zwany storytelling, czyli opowiedzenie tego w formie ciekawej historii. Ja jednak chciałbym na kolejnych tutaj slajdach pokazać, w jaki sposób ten storytelling zbudować trochę inaczej, niż być może obecnie do tego podchodziłeś bądź podchodziłaś i jak moim zdaniem ten storytelling o firmie powinien wyglądać. Posiłkowałem się, z góry mówię, metodyką, którą zaczerpnąłem z książki. Tę książkę pokażę na kolejnych slajdach, jakby na końcu tego procesu, po to, żebyś nie uciekł już teraz w wyszukiwarkę Google, ale żebyś zrobił to trochę później, bo mocno polecam tę książkę, z tej książki tę metodykę zaczerpnąłem i już kilkukrotnie miałem okazję tego użyć w praktyce u moich klientów i też u siebie. I widziałem, że ta metodyka bardzo siada klientom, bo miałem okazję po prostu obserwować, czy to u siebie, czy u klientów, rozmowy handlowe, gdzie ta historia była przedstawiana, gdzie była opowiadana i bardzo fajną robotę to robiło. Więc każdy storytelling zazwyczaj ma jakiegoś bohatera, czyli no, jakąś główną postać. I teraz bardzo ważna rzecz przy storytellingu o firmie jest taka, że bohaterem nie jest twoja firma, bohaterem jest twój klient. I to jest rzecz, na którą trzeba zwrócić szczególną uwagę. Czyli cała historia ma być o twoich klientach.
a nie o twojej firmie. I odwrócenie tego w ten sposób sprawia już z marszu, że ta opowieść będzie dużo ciekawsza dla odbiorcy, bo po prostu będzie opowiadała o jego problemach, o tym, jak on się teraz czuje, z czym on teraz walczy, do czego on chce zmierzać, a nie o twojej firmie, która tam by została założona wtedy i wtedy, zbudowaliśmy takie i takie hale produkcyjne, przełamaliśmy kryzys taki i taki i tak dalej, i tak dalej. Średnio to klienta interesuje tak naprawdę, chyba że jesteś bardzo znaną marką i klient chce sprawdzić, jak do tego doszło, że jesteś taką znakomitą marką. Wtedy okej, wtedy taki opis się przyda. Jeśli nie, to zazwyczaj, jeśli to nie niesie jakiejś takiej wartości w postaci tak zwanego reason to believe, czyli takiego udowadniacza, to zazwyczaj jest to zupełnie bezwartościowe i nawet nie ma sensu pakować czegoś takiego na stronę czy do ofert. Bardziej trzeba postawić na historię taką, po co my jesteśmy, co my chcemy zrobić, jaki jest cel, misja, wizja i tak dalej w formie takiej historii. Więc zaczynamy od tego, że bohaterem jest twój klient. I twój klient na pewno ma jakiś problem, który ty chcesz rozwiązać. Więc w drugiej kolejności tej historii opowiadamy o problemie, o przeciwnościach, o obawach być może, z którymi boryka się klient, które my chcemy rozwiązać. I w punkcie trzecim dopiero wchodzi nasza firma, czyli my jesteśmy takim przewodnikiem. I to jest moment, w którym my dopiero jako firma do opowiadania, do historii wchodzimy. Jesteśmy trochę takim mistrzem Yoda, który ma pokierować klienta do tego, jak on ma ten swój problem rozwiązać i przedstawiamy mu trochę plan. I to jest trochę nasza oferta, czyli ta oferta to jest to, w jaki sposób my chcemy klientowi pomóc rozwiązać jego problem. I w taki sposób ta historia powinna być skonstruowana. Zaraz podam mój przykład, bo u mnie w mojej firmie takim planem jest na przykład strategia. Czyli ja jestem przewodnikiem, który układa strategię dla klientów po to, żeby pomóc im rozwiązać problem w postaci braku klientów, niskich przychodów, chęci wyjścia na rynek zagraniczny i tak dalej, i tak dalej. To jest moja historia mojej marki i ona jest, zauważ, osadzona w tym modelu. Jest punkt piąty, wzywa do działania, czyli bohater też w tej opowieści, przewodnik oczywiście wzywa do działania bohatera, czyli ja jako osoba, która ma plan dla bohatera, jak pokonać ten problem, muszę go też wezwać do działania, czyli pokazać mu, co konkretnie on ma zrobić w pierwszej kolejności, żeby w tą historię wskoczyć, żeby dać się poprowadzić ku temu, żeby ten problem rozwiązać. W punkcie szóstym możemy wspomnieć, czyli w kolejnej kolejności chciałem powiedzieć, dobra, niech już leci.
Mówimy o tym, jakim katastrofom, jakim zagrożeniom jesteśmy w stanie pomóc, jakby w czym pomagamy uniknąć klientowi. Ojej. Czyli w moim przypadku jest to spadek przychodów, brak leadów i tak dalej, i tak dalej, przepalenie budżetu marketingowego. To są zagrożenia, to są te katastrofy, które ja pomagam jako przewodnik rozwiązać mojemu bohaterowi, czyli mojemu klientowi, mojemu właścicielowi małej bądź średniej firmy, bądź sklepu internetowego. To jest moja historia. I w punkcie siódmym oczywiście trzeba też narysować, nakreślić ten sukces, do którego my chcemy poprowadzić naszego bohatera, naszego klienta. I opowiedzenie historii w ten sposób jest dużo ciekawsze w odbiorze. Myślę, że nawet jak ja to pokazywałem, jak opowiadałem też tutaj w niektórych punktach swoją historię, to brzmiało to dużo lepiej, niż gdybym powiedział: Straterise to firma, która została założona w 2018 roku. Skupiamy się na tym, żeby pomagać poukładać marketing naszym klientom, bla, bla, bla. Dużo mniej ciekawie to brzmi, niż kiedy ułożymy to w taką historię. I z doświadczenia wiem, że każda firma w zasadzie ma historię, którą da się w ten model włożyć. Więc mam nadzieję, że taki proces, taki model układania historii pomoże Tobie poukładać Twoją historię. A doczytać o tym można w książce Donalda Millera Model Story Brand. To jest jakby dokładnie to znajdziesz w tej książce, tylko oczywiście rozpisane bardziej dokładnie, jak krok po kroku przez to przejść. Ta książka też stoi za mną na półce. Często do niej wracam, więc gorąco Tobie ją polecam, bo widzę, że fajnie pomaga to poukładać i widzę też oczywiście, że klienci w odbiorze na rozmowach handlowych bardzo dobrze to odbierają, uśmiechają się, rozumieją, pamiętają potem, o czym była ta opowieść we współpracy, wracają do tego, więc to jest rzecz, którą mam sprawdzoną, która działa, więc z tym się dzielę. I mam jeszcze kilka wskazówek takich dodatkowych, co jeszcze można zrobić, żeby ten taki opis o firmie ubogacić. Warto jest nagrać wideo. Czyli jeśli macie w firmie kogoś, kto jest w stanie opowiedzieć tę historię, nawet w takiej formie, jak ja teraz tutaj opowiadam, czyli nie w jakiejś nie wiadomo jak złożonej, zmontowanej, nie wiadomo jak zmontowanego wideo. Jeżeli macie budżet, to warto oczywiście zrobić bardziej rozbudowane wideo, które opowiada o firmie, ale w formie storytellingu. Czyli nie takie wideo, jak często widzę przy firmach produkcyjnych, że z drona pokazujemy halę, pokazujemy, jak maszyny działają i tak dalej, i tak dalej. Trochę tak napinamy muskuły, ale tak naprawdę tam nie ma żadnej historii. My nic tym wideo nie przekazujemy, poza tym, że jesteśmy super i mamy dużą halę i super maszyny, to tam nie ma żadnej takiej historii. Jeśli w ten model, który ja pokazałem wcześniej, jeśli go nagracie w formie takiego wideo, jeśli macie budżet, I z dronami, z superkamerami, zmontowanego przez profesjonalistów. Jeśli to połączycie z pomysłem na komunikację, czyli z pomysłem na historię, to wtedy będzie sukces. I wtedy to wideo można promować sobie na YouTubie czy jakkolwiek inaczej i ono będzie dobrze funkcjonować i fajnie będzie budować waszą historię. Gorąco polecam, żeby to zrobić w formie wideo, bo wideo jest łatwiej przyswajalne, atakuje więcej zmysłów niż tekst pisany. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz to pokazanie. Czyli jak o czymś opowiadacie, jak opowiadacie o problemie, jak opowiadacie o sukcesie końcowym, jak opowiadacie o katastrofie, to warto jest to pokazać. Czyli nie tylko o tym mówić, tak jak ja teraz opowiadam, ale też być może pokazać zdjęcia, pokazać wideo, pokazać tę katastrofę, jak ona wygląda, żeby wizualnie też ktoś to odczuł, pokazać ten sukces, jak on wygląda i tak dalej, i tak dalej, tak żeby klient też zmysłem wzroku, a nie tylko słuchu, mógł doświadczyć tej waszej historii. Bardzo ważna rzecz. Czyli możemy też pokazać zespół, możemy pokazać miejsce, w którym pracujemy, możemy pokazać liczby. Jeśli mówimy na przykład o sukcesie bądź katastrofie w takiej branży, na przykład jak moja, to łatwo jest to pokazać liczbami. Po prostu wydajesz na marketing tyle i być może teraz masz taki ROAS, a możesz mieć taki jak klient X, któremu udało nam się wygenerować tyle i tyle. Pokazujesz już liczbami, czyli nie działa tylko opowieść po prostu opowiadana, ale i pokazujesz, udowadniasz i ta historia jest bardziej wiarygodna. Bardzo ważna rzecz. Kolejna rzecz to humor. Jeżeli jesteś w stanie dodać do swojej historii jakieś anegdoty, jakieś konkretne historie z klientem, jeżeli jesteś w stanie to zrobić tak, żeby to w jakiś sposób rozbawiało klienta, tutaj trzeba mieć trochę, jakby są techniki do tego, żeby humor tworzyć, po prostu tak technicznie. I da się to oczywiście zrobić. Tu polecam kurs Kamila Kozieł, który w swoim kursie trochę opowiada o tym, w jaki sposób humor wplatać w prezentację i są tam konkretne też techniki, jak do tego podejść, ale moim zdaniem trzeba mieć też trochę jakby takiego wyczucia, co klienta, co odbiorcę może rozbawić, zwłaszcza jeśli nagrywamy wideo, tworzymy opis. Można go zderzyć wcześniej z klientami, ale trzeba mieć też jakieś wyczucie w tym, trzeba uważać z humorem, ale jeśli mamy to wyczucie, to warto zdecydowanie wpleść humor też w tą swoją historię firmy. To też będzie dużo lepiej działać, bo jak się śmiejemy, no to dużo lepiej się czujemy, więc chcemy, zależy nam na tym, żeby ktoś uśmiechnął się, nie żeby się śmiał z naszej firmy oczywiście, ale żeby uśmiechnął się, kiedy będzie zapoznawał się z opisem o firmie, bądź kiedy to będzie słuchał od handlowca. Warto, żeby humor się tam pojawił.
I pamiętaj też o tym, żeby wykorzystywać autentyczne historie, czyli żeby po prostu nie ściemniać, bo niestety widywałem już też historię o firmie. Miałem też klientów, którzy próbowali naginać trochę rzeczywistość, wymyślać jakieś historie. Tego nie rób, zawsze to ma być autentyczne, bo po prostu, bo tak, bo dużo lepiej to będzie brzmiało, z dużym większym przekonaniem, ty będziesz o tym opowiadał, twoi handlowcy będą o tym opowiadać, dużo lepiej będzie to wyglądało na stronie, będziesz mógł to podeprzeć realnym imieniem, nazwiskiem, być może nawet tego klienta, zdjęciem, wideo i tak dalej, i tak dalej. Dużo lepiej to będzie działać. I warto też w tej historii, którą będziecie opowiadać, przemycić wyróżniki twojej marki. Jeśli takowe oczywiście masz zdefiniowane w ramach strategii, to warto te wyróżniki tam przemycić, bo one też jakby są turbo istotne w tym, żeby mieć jakąś przewagę nad konkurencją, żeby ta historia też zapadła w pamięć, ale i zrobiła taką robotę, że ktoś będzie chciał u ciebie kupić, to warto te wyróżniki też tam przemycić, tak jak ja w swojej historii przemycam informacje o tym, że strategia to jest właśnie ten plan, który pomaga zapobiec tej katastrofie, dojść do tego sukcesu i to jest jedna z kluczowych rzeczy, żeby to się udało. Trzeba mieć ten plan, trzeba mieć tę strategię. Więc to jest mój wyróżnik, który ja przemycam w swojej historii i ty też zastanów się, w jaki sposób wyróżnik w swojej historii przemycić. I podkreślam słowo przemycić tutaj, bo jeszcze jedną rzecz chciałbym powiedzieć. Żeby unikać w opisie o firmie zwrotów, wyróżniamy się doskonałą obsługą klienta. To jest niedobra droga do tego, żeby pokazać, w czym się wyróżniamy. Dużo lepiej jest to wpleść jakoś, przemycić jedynie, czyli nie napisać wprost, że wyróżniamy się tym i tym, tylko przemycić to jakoś w historii. Tak jak u mnie jest to przemycone poniekąd tym, że strategia jest tym planem. Ja nie mówię wprost, że wyróżniam się tym, że robię strategię, tylko dużo mówię o strategii. I to jest właśnie ta różnica, więc tu pamiętaj o tym, żeby wyróżniki przemycać, ale nie wprost o nich tak mówić, że wyróżniamy się tym i tym, bo to bardzo często czy w prezentacjach firmowych, czy w opisie na stronie internetowej widzę, że po prostu ktoś mówi, wyróżniamy się tym i tym, kropka. I klient musi w to uwierzyć. I oczywiście klient w wielu przypadkach w to nie wierzy, bo od konkurencji słyszy dokładnie to samo, więc zastanów się, jak te wyróżniki wpleść i przemycić w historii.
Jeżeli potrzebujesz pomocy w tym zakresie, czyli chcesz poukładać strategię komunikacji, strategię marki i taki opis też stworzyć, to oczywiście ja zapraszam naturalnie do kontaktu. Tu jest adres mailowy, znajdziesz go też w opisie filmu. Tam jest też numer telefonu po prostu bezpośrednio do mnie. Możemy porozmawiać o tym, jak teraz wygląda Twój opis firmy i co my możemy zrobić z tym, żeby ten opis i wiele innych rzeczy wzbogacić po prostu. A jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, to ja zapraszam Ciebie do subskrypcji, gdyż co 2 tygodnie wrzucam tutaj odcinek, w którym dzielę się swoimi konkretnymi doświadczeniami z zakresu marketingu i co 2 tygodnie wrzucam też rozmowę z gościem, z którym rozmawiam na tematy, w których on moim zdaniem wie dużo więcej ode mnie i od niego też wyciągam jakieś ciekawe doświadczenia w tematach marketingu, strategii, sprzedaży. Więc zapraszam Ciebie do subskrypcji, do pozostawienia też łapki w górę, gdyż to zwiększy zasięgi tego wideo i więcej osób będzie miało ciekawe opisy o firmie, przez co mniej będziesz musiał czytać nudnych opisów firmy, na które nie masz ochoty i które Ciebie zanudzają, więc jest tu też misja do wykonania. I mam nadzieję, że widzimy się przy okazji kolejnego odcinku Strategicznych Piątków. Cześć!